Witajcie. Dzisiaj Wam opowiem o tym, jak mają się podwójne standardy w Unii Europejskiej w komentarzu dnia, bowiem od kilku dni wszyscy komentują wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, szantaż Komisji Europejskiej, by Polska jak najszybciej go wykonała. Jak wiemy, Polski Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że Unia Europejska nie ma kompetencji, by dyktować nam organizację wymiaru sprawiedliwości. Wiemy, że w Niemczech sędziów powołują politycy, w różnych państwach to upolitycznienie, jaki jest główny zarzut reform w Polsce, ma o wiele większy wymiar. Tam takich wyroków Trybunał Sprawiedliwości nie wydaje. Natomiast w ostatnich kilku miesiącach różne państwa kwestionują orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości tylko wobec Polski. Jakieś kary ciągłe, wskazywanie, że Polska sama ustawia się na marginesie Unii Europejskiej. I przytoczę Wam dwie sprawy ledwie z ostatnich kilkudziesięciu godzin, kilku dni, kiedy okazuje się, że Francja czy Niemcy za nic sobie mają orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jeśli dotykają one żywotnego interesu tych państw. Pierwsza sprawa dotyczy orzeczenia TSUE dotyczące żołnierzy. Stwierdził TSUE niedawno, że dyrektywa dotycząca czasu pracy obejmuje również żołnierzy. Wzbudziło to gigantyczny opór całej klasy politycznej we Francji. Francuscy politycy jednoznacznie mówią o tym, że to orzeczenie narusza suwerenność Francji, ponieważ nie może być tak, że Trybunał Sprawiedliwości wskazuje, jak mają pracować francuscy żołnierze, jak mają służyć Francuzom. Jest to kwestia bardzo ważna. Może przeczytam. Minister do spraw sił zbrojnych Florence Parly skrytykowała decyzję Trybunału Sprawiedliwości, o czym poinformował jej rzecznik, również Jean-Louis Borloo, dawny przewodniczący Centrowej Partii UDI, minister w rządach François Fillon, stwierdził, że to orzeczenie narusza suwerenność Francji, wskazując, podejmując tę decyzję TSUE wzgardził narodową suwerennością Francji w zakresie jej bezpieczeństwa i ochrony jej żywotnych interesów. Stwierdzając, iż dyrektywa dotycząca czasu pracy ma zastosowanie do sił zbrojnych, które są zwornikiem narodowej suwerenności, Trybunał popełnia niewyobrażalny, nieakceptowalny błąd. Przypisuje sobie prawo, którego nie posiada. Decyzją tą kwestionuje konstytucyjną zasadę, która daje głowie francuskiego państwa władzę swobodnego dysponowania siłami zbrojnymi w celu zapewnienia niepodległości naszego kraju. Byłoby wyrazem nieodpowiedzialności, gdyby francuskie władze państwowe pozwoliły sobie na narzucenie w tej kwestii europejskiego wyroku. To mówią liderzy życia politycznego we Francji. Byli ważni urzędnicy, ministrowie, politycy, również były premier w rządzie w ramach rządów Emmanuela Macrona, prezydenta, premier Emmanuel Philippe również skrytykował ten wyrok. Również Michel Barnier, który prowadził negocjacje w sprawie Brexitu, skrytykował ten wyrok.
Ktoś mówi o wyjściu Francji z Unii Europejskiej? Nie. Po prostu Francuzi, francuska klasa polityczna dostrzega niebezpieczeństwo tego wyroku dla francuskiego interesu narodowego. Również kilka miesięcy temu przypominam, że w sprawie retencji danych francuska Rada Stanu odmówiła nadrzędności prawu unijnemu. Druga sprawa sprzed kilku dni, Spiegel to porusza, dotyczy Niemiec, dotyczy wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 2019 roku. Wtedy to Trybunał orzekł, że nie można wykonywać niemieckich nakazów aresztowania, bo wydawane są przez prokuratorów, którzy nie są niezależni. W Polsce te nakazy wydają sądy i w Niemczech okazuje się, że jest niższy poziom praworządności w tym zakresie. I też Niemcy Unii Europejskiej nie opuszczają. Natomiast, co jest istotne, niemiecki minister sprawiedliwości może w każdej formie wydawać polecenia prokuratorom. I takie jest prawo. W Polsce się zarzuca, że jak połączone urzędy ministra prokuratora generalnego to jest właśnie taka niepraworządność. W Niemczech to obowiązuje od lat. Nikt Niemiec nie wyrzuca z Unii Europejskiej, nikt Niemcom nie nakłada kar finansowych i kiedy próbowano trochę te restrykcje wprowadzić wokół tych poleceń, wprowadzić obowiązkowe na piśmie uzasadnienia, no to 8 z 16 krajów związkowych i minister spraw wewnętrznych Horst Seehofer nie przyjął tej propozycji. Niemców, Francuzów się nie kara. Co wolno wojewodzie, to nie wolno Polsce, jak mawia stare porzekadło. Tak nas traktują w Unii Europejskiej i dlatego też powinniśmy te wszystkie szantaże, haracze, oczekiwania, żebyśmy nagle uginali kark przed Trybunałem Sprawiedliwości, Komisją Europejską, zostawił gdzieś głęboko na półkach i powróciłbym po prostu do reformy sądownictwa, która czeka od 3 lat na realizację, bo najpierw weta prezydenckie, wprowadzenie częściowych reform, potem oczekiwanie na rezultaty rozmów z Unią Europejską. Widzimy, że to doprowadziło do ślepego zaułka. Organy Unii Europejskiej negocjowały od początku w złej wierze i dążą tylko do tego, żeby poszerzyć swoje kompetencje bez zmiany traktatów. Ani kroku wstecz, można powiedzieć, starym dobrym porzekadłem również i pełna do przodu, do reformowania sądownictwa.